Hej, cześć, witam was wszystkich ludzie, z tej strony Wojtek. Dzisiaj lecimy znowu Folsom. Jak tam widz pisał, żebym pomógł Toszowi. A to za, za to, że się odezwał, to dziękuję i pomagamy Toszowi. No proszę. No i proszę, będziemy mieli misję z Toszem. O, jak podejrzewałem, miałem wyciszony dźwięk z gry. Podejrzewałem dobrze. Ucieczka. Proszę. Czyli kolejna misja.
Jutro na, kanale, jutro na kanale powinno się, powinien się pojawić odcinek z LoLem. Do nowej serii. No, pomyślałem sobie, że mam, mam League of Legends na, na kompie, grałem trochę. No to sobie zrobię serię. Ale długo się ładuje. Uważajcie na... Co? Na ten trailer Kacpra. Teraz powinien wam się... Teraz powinna wam się karta w prawym górnym rogu wyświetlić. A my już lecimy z misją.
Jo. Jedźmy z tym koksem. Robię to, co chcę. Dzięki mojej zdolności maskowania zajmę się tymi strażnikami. Nawet mnie nie zauważą.
O, Raynor.
Byś wiedział. Mogę użyć psionicznej eksplozji do likwidowania oddziałów Marines. To taka mała sztuczka. Nazywam ją wybuch umysłu. Ta wieżyczka po drugiej stronie mostu. Jeśli podejdę za blisko, wykryje mnie i włączy alarm. Moje maskowanie nic tu nie da.
Mało energii.
Przekonajmy się. Jo. Pytasz, czy mówisz? A żebyś wiedział. Jo.
Za mało energii.
No nie, proszę, osłonka.
Może tak, może nie. Jedźmy z tym koksem.
Ale jest osłonka.
Przekonajmy.
Trzymaj się, Tosh. Moi chłopcy ruszają w waszą stronę ze wsparciem.
Pamiętaj, przysyłaj oddziały, a ja zajmę się resztą. Jo. A żebyś wiedział.
Dobra, Siege już nie mam.
Robię to, co chcę.
Dobra, strzelamy z wysokiej pozy- pozycji.
Jedźmy z tym koksem.
Marini są.
Przekonajmy się. Może tak, może nie. Jo. Może tak, może nie.
Osłonki.
Robię to, co chcę. Przekonajmy się.
Dobra, lecz go.
Żebyś wiedział. Gadka szmatka. Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie. Jo. Może tak, może nie.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przekonajmy się. Robię to, co chcę.
Osłona.
Żebyś wiedział.
Shieldy.
Robię to, co
Proszę nas, Protos, Protosa Terranin. O nie.
Jedźmy z tym koksem.
Dobra jest.
Jo. Może tak, może nie.
Protosa Terran nasz.
Przekonajmy się, a żebyś wiedział. Przekonajmy się. Robię to, co chcę.
A w Harbocie było, że nie dało się tego zrobić. A co? A jakoś się dało.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Jedźmy z tym Jo.
A bo on mnie nie widzi.
Za mało energii.
Może tak, może nie.
Za mało energii.
Dobra, już nie potrzebuję tego używać.
Robię to, co chcę. Przekonajmy się.
O nie, Ghost.
Za pomocą zdolności pochłonięcie mogę uzupełnić nadwątlone zapasy energii. Aby to zrobić, muszę zabrać nieco życia sojuszniczej jednostce.
Marauder. Niech będzie Marauder, bo Marauderów za dużo nie używam.
Zapasami życia dysponują, tym więcej dostaję energii.
O nie.
To nie boli za bardzo. Może tak.
Dobra robota, Tosh. Przedzieramy się w kierunku linii frontu.
Jo. Przekonajmy się, a żebyś wiedział. Jo. Może tak, może nie.
Niech strzela w nich.
Jedźmy z tym koksem. Robię to, co chcę. Jedźmy z tym koksem. Może.
Tosh, zbliżasz się właśnie do pierwszego bloku więzienia wojskowego. Może zyskamy kilku sojuszników, uwalniając więźniów.
Jo.
Dokładnie Diamondbacki.
Przekonajmy się.
Bo to był Diamondbacki, tak.
Robię to, co chcę. Jedźmy z tym koksem.
Nie, nie, nie.
Robię to,
Nasi sojusznicy są atakowani.
Nie, nie, nie.
Może tak, może nie. A żebyś wiedział. Jo.
Jedźmy z tym koksem.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przekonajmy. Znam twoje myśli, zanim je wypowiem.
Proszę. I więźniowie.
Dobra robota, Tosh. Uwolnienie więźniów poprawi naszą sytuację.
Gotowości. Pytasz, czy mówisz?
Nasi sojusznicy są atakowani.
Robię to, co chcę.
Dobra, Rzeźka trochę podkradnę.
Może tak, może nie. Przekonajmy się. Jo. A żebyś wiedział.
Nasi sojusznicy są atakowani.
A teraz niech będzie Marine.
Robię to, co chcę. Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie.
Trzy medyczki.
Przekonajmy się. Jo. A żebyś wiedział.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Robię to, co chcę. Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie. Jo.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przekonajmy się, a żebyś wiedział. Jo. Może tak, może nie. Robię to, co chcę.
Dobra.
Jedźmy z tym koksem. A żebyś wiedział. Robię.
Za mało energii.
Przekonajmy się. Jo. Może tak, może nie. Przekonajmy się. Gadka szmatka.
Za mało energii.
Otwórz swój umysł. A żebyś wiedział.
Ładna misja, ładne mikro.
Robię to, co chcę. Jedźmy z tym koksem. Jo. Jedźmy z tym koksem.
Dobra, idź tu.
Jo. Przekonajmy się. Może tak, może nie. Robię to, co chcę. A żebyś wiedział. Jedźmy z tym koksem.
Te głupie snajpy.
Przekonajmy się.
Dobra, już można iść.
Może nie.
Nasi sojusznicy są atakowani.
O, drugi blok.
Jesteś już blisko drugiego wojskowego bloku więziennego, Tosh. Masz może ochotę zdobyć kilku nowych przyjaciół?
Fajnie.
O nas się nie martw, Tosh.
O, widzę.
Zajmiemy się nimi, dopóki nie uwolnisz więźniów. No, to jedziemy. Zajmijcie ich, dopóki nie opanujemy wysuniętych pozycji.
Może tak, może nie.
Za mało energii.
Robię to, co chcę. Otwórz swój umysł, a żebyś wiedział.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przekonajmy się. Może tak, może nie. A żebyś wiedział.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Robię to, co chcę. Przekonajmy się. Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Jo. Robię to, co chcę. A żebyś wiedział.
Dobra. Fajne mikro.
Przekonajmy się. A
Nasi sojusznicy są atakowani.
Dobra, niech będzie ten Raven. Albo nawet muszę zabić tego Ravena.
Chłopaki są wolni, więc możemy roznieść to miejsce. Świetna robota, Tosh.
Dobra, to tutaj idziemy.
może tak, może nie.
Od S T V-ki.
Przekonajmy się.
Nasi sojusznicy są atakowani.
A nie, bo nie mają combat shieldy? Tak biednie, nawet combat shieldów nie mają.
Skończmy z tym. Jo. Jedźmy z tym koksem.
Ale bieda.
Robię to, co chcę.
Nawet combat shieldów tu nie mają. Medyczki mają najwięcej życia. Tak.
Pytasz, czy mówisz?
Nasi sojusznicy są atakowani.
Mógłbym tam... Marauderów nawet nie ma. Jakim cudem? O dobra, są marauderzy.
Przekonajmy się. Może tak. Jo. A żebyś wiedział.
Są marauderzy.
To.
I tu będą nuki.
Mamy gotową do wystrzelenia bombę jądrową. Zaznacz cel, Tosh. Tylko uważaj, żebyś nie uszkodził swoich tą eksplozją.
Przekonajmy się. Może tak, może nie. A żebyś wiedział. Jo. Robię to, co chcę. Przekonajmy się. Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie. Jo.
A żebyś wiedział.
Za mało energii.
Robię to, co chcę.
No dobra, większy oddział.
Jedźmy z tym koksem. Może tak, może nie. A żebyś wiedział. Ją. Jedźmy z tym koksem. Może tak.
Za mało energii.
Robię to, co chcę. Ją. A żebyś wiedział. Przekonajmy się. Jedźmy z tym koksem. Robię to, co chcę. A żebyś wiedział. Przekonajmy się. Robię to, co chcę. Może tak.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Przekonajmy się. Jedźmy z tym koksem. Ją.
Niech tak to będzie.
A żebyś wiedział.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Może tak, może nie. Przekonajmy się.
Nasi sojusznicy są atakowani.
No proszę kilka atomówek.
Ją. A żebyś wiedział.
Za mało energii.
Robię to, co chcę.
Niech tutaj spadnie jeszcze.
Może tak, może nie.
I proszę.
Ten koszmar to twoja wina. Niech niebiosa mają nas w opiece.
I niech się walą mury. Bądźcie wolni, moi bracia i siostry. Uwalniam was. <laughs>
Pięknie. I mamy tych spektrów. No i jak widzicie, wygraliśmy. Zwycięstwo osiemnaście minut. Trwa misja. Cześć, czołem i na razie. Hej.